Witam z tej strony Chyliński Marcin, witam na kanale YouTube, na moim programie, kanale Marcin Dzikus. Rozmawiamy o wszystkim, tak jak temat rozmawiamy o wszystkim. Od A do Z, bez bólu i z bólem. Dostałem dzisiaj ciekawy, fajny temat. Jak sobie dorabiać w czasie pandemii? Kochani, bardzo prosty sposób. Wiele firm, wiele zakładów, którzy prowadzą, powiedzmy, zakłady fryzjerskie, czy tam inne takie biznesy, tak, narzekają, że nie mają klientów. No bo czekają na klientów. A co jeśli ty, kochany lub kochana, masz biznes i czekasz na klientów, a może ten klient by chciał, żebyś ty do niego dojechała? Więc kochani, jak dorabiać sobie w, czas, w czasie pandemii? Jeżeli mam zakład fryzjerski, przykładowo, tak, to ogłaszam się, walę, kurde, płacę, stuwa, dwie, trzy i tak dalej. Wszędzie, w anonsach, wszędzie. Jest pandemia, nie możecie wychodzić, ja przyjadę do was. Jest pieniądz? Jest pieniądz. Ubierasz rękawiczki, maskę, nawet worek foliowy od góry do dołu, tak jak w filmie Naga Broń, ta długa, nieważne, śmiesznie. Jedziesz do klienta, ale ty do niego dojeżdżasz. E, drugi sposób. E, popsuł się ci samochód, tak? Wszystko pozamykane. Taki mechanik, który ma na przykład złotą rączkę w paluszku, ogłasza się, jest pandemia, nie przyjeżdżasz, ale ja przyjadę do ciebie. Po prostu w czasie pandemii, jeżeli jest coś pozamykane, tak? I klienci narzekają, że nie mogą iść tam, bo muszą siedzieć w domu, to wyjedźcie do nich. Trzecia sprawa, e, jeśli chodzi o zarobek taki mniejszy, powiedzmy ludzi e, z pseudo Polski, ze świata, którzy są na ulicy, którzy po prostu nie są biznesmenami, którzy nie mają y, jakichś tam zakładów, chcę sobie po prostu dorobić, tak? Stary, idziesz do sklepu, kupujesz wiaderko, kupujesz płyny do szyb, chodzisz po sklepach. Chodź po sklepach, oni czasu nie mają myć szyb, bo kierownik nie każe, bo klientów trzeba obsługiwać. Myjesz szyby, tak? Skasuj pięć złotych za szybę. Skasuj pięćdziesiąt do stu sklepów dziennie. Masz pięćset złotych dziennie? Masz na życie? To, że jest pandemia, to nie znaczy, że my jesteśmy jacyś zablokowani. Blokady, zasady, tak jak z granicami, to jest wymysł po prostu polityków, rządów, żeby dawać mandaty i ludzi trzymać na uwięzi. Wychodźcie z domu i róbcie coś. Jeżeli czegoś nie wolno, to znaczy, że wolno. Bardzo w prosty sposób można sobie yy, po prostu dorobić nawet w czasie pandemii. Bo jeżeli klienci do was nie przychodzą, to wy idźcie do nich. Jeżeli babka zadzwoni, że na przykład ma kupę kasy, tak? I chce się uczesać, mieszka w Niemczech, a ty masz zakład pod granicą niemiecką, to ty jedź do niej. Albo umówcie się nawet na dworzu. Bierzesz fartuch, bierzesz przybory, bierzesz lustro, robisz. Ona będzie w szoku. Ona sobie pomyśli, zwariowała. Ale pomyśli sobie tak, zrobiłaś wszystko, żeby do niej dojechać. To jest tak samo jak z handlem.
Ludzie, którzy handlują na rynkach, niby kasę zarabiają. No tak, ale walą od, od szóstej, od piątej do dwudziestej z warzywami, tak? Ludzie, którzy na przykład handlują ciuchami, niby za dużo nie zarabiają. Ja wiem po sobie. Ja handlowałem cztery lata ciuchami. Jeździliśmy do Warszawy, braliśmy ciuchy, chodziliśmy po sklepach. Torba na plecy, wchodziłem do sklepu. Dzień dobry, ciuchy Nike, Adidasa, skarpety, bluzy, skarpety, gacie i tak dalej. Kochane, ja zarabiałem po tysiąc, po tysiąc pięćset dziennie. Jeździliśmy do Warszawy, braliśmy ciuchy, to my wchodziliśmy do sklepów, to my ubieraliśmy klientów. To, że jest pandemia, to jest wymysł polityczny. Czy chcesz zarobić, to zależy od ciebie. Czy ruszysz dupę i pójdziesz do tego klienta i pokażesz mu: dzień dobry, jestem tu dla pana, czy będziesz czekał? Bo większość tych wszystkich zakładów, którzy twierdzą, że nie zarabiają, bo oni czekają. Ona przychodzi do zakładu, robi sobie kawkę, prowadzi sondaż, prowadzi faktury i ona czeka, czy wejdzie stu czy dwustu do zakładów. A rusz ten tyłek, to ty znajdź klientów, to ty do nich jedź. Myślę, że odpowiedziałem na wam na prosty temat, który dzisiaj ktoś mi zadał, jak dorabiać sobie w czasie pandemii. Jeżeli film się wam podobał, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół. Jeżeli ktoś ze mną ciśnie, zajebiście, fajnie, biorę to na lajcie. Ogólnie pamiętajcie, miłość, szacunek, wiara, nadzieja. Pomagamy wszystkim. Szacunek przede wszystkim. Po ostatnich zdarzeniach doszło do mnie to, mimo że jestem dzisiaj innym człowiekiem, zupełnie innym niż cztery tygodnie temu czy miesiąc temu, szacunek, przede wszystkim szacunek, wyciszenie i szacunek. Człowiek się na błędach uczy. Pamiętajcie, film się podobał, łapka w górę. Jeśli film się wam nie podobał, łapka w dół. Jakby co, miłość, pokój, szacunek, wiara, nadzieja. Pomagamy wszystkim. Ten program jest nie dla mnie, żeby się ogłaszać, tylko jest dla was. Macie pytania? Zadawajcie pytania, odpowiadam filmem. Yo, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Dzięki, że jesteście. Hej, yo, yo.